Leszczyńskie Centrum Medyczne Ventriculus będzie wdrażało bezpłatny dla mieszkańców Leszna program profilaktyki wczesnego wykrywania osteoporozy. Miasto ogłosiło konkurs, a kryteriami oceny ofert było m.in. doświadczenie, kwalifikacja personelu, wyposażenie w aparaturę badawczą oraz cena. Bezpłatne badania pacjentów w kierunku wczesnego wykrywania osteoporozy to pokłosie uchwały Rady Miejskiej Leszna z października 2023 roku. Program jest rozpisany na 3 lata, a jego koszt z budżetu miasta wyniesie 520 tysięcy złotych. Osteoporoza jest nazywana cichym zabójcą kości, powodując ich złamania. Częściej dotyka kobiet niż mężczyzn. Szacuje się, że w Unii Europejskiej choruje na nią ponad 22 miliony kobiet i ponad 5,5 miliona mężczyzn w przedziale wieku od 50 do 84 lat. O możliwości skorzystania z bezpłatnych badań w Leszczyńskim Centrum Medycznym Ventriculus będziemy Państwa informować.